Czym wy się zajmujecie w ogóle? Za, za idealnie. Łyżka dziegciu. Czym się zajmujesz, Moniko?
Ja jestem dentystą.
A dlatego tak się uśmiechasz.
Ale nie, to jest wynik stresu.
Mm, a ty czym?
Ja wychowuję dziecko.
Dlaczego się zawstydziłeś? To jedna z najpiękniejszych zdań, jakie usłyszałem w tym programie.
Tak, dlatego przyznaję się po prostu.
No ale to nie ma się co przyznawać, tak powinno być.
Zajmuję się, do, zajmuję się, zajmuję się domem. Na chwilę obecną już od, od, od dłuższego czasu, już rok będzie ponad.
I dlatego też masz czas na czytanie? Czy <laughs> Igor daje ci poczytać o Wenus?
Czy daje mi poczytać? Czytam mu różne rzeczy, czytam mu, szczerze mówiąc, Smoka, Smoka Wawelskiego właściwie jeszcze nie czytałem, tak?
Baltazara Gąbkę. Jeszcze nie. Jeszcze nie.
Ale już różne rzeczy takie, ale
Ale kiedyś pojedziecie razem, zobaczycie Wenus z Milo.
myślę, że tak. Myślę, że tak. Do tego dążymy.
Na przykład.
Tak.
Do tego dążycie. E, dużo roboty z zębami u Polaków?
Tak, tak.
Tak.
Bo niestety profilaktyka, profilaktyka stomatologiczna jest jeszcze dość słabo rozwinięta w Polsce.
Nie szczotkujemy. Znaczy dla ciebie dobrze, dlaczego mówisz niestety? Masz robotę.
Yy, to znaczy, no nie, no ja współczuję po prostu ludziom, tak?
No sław, współczuję to.
Ja jestem, ja jestem...
Jak najwięcej próchnicy!
E, tam, nie!
Nie, super!
Nie!
Słodycze, jecie słodycze, wuzetki, kremówki, bezy.
<laughs> Tak, bądźcie otyli.
I tyle pieniędzy. No tak, a jak gdyby tak było, to byście tutaj nie przyszli. A nie, bo przyszlibyście pograć i się pobawić. To jest program Postaw na Milion.